A, to ty. Wybacz moje zachowanie z holu. Ostatnio bywam rozchwiany emocjonalnie.
Ostatnio? No co ty nie powiesz?
Ale to dla mnie niezwykle trudna chwila. Doszło do rzeczy haniebnej. Laska marszałkowska, symbol naszej demokracji, zniknęła. Mógłbym wezwać Straż Marszałkowską, ale już miałeś z nimi styczność i wiesz, że rozumiem, to oni nie grzeszą. Dlatego patrzę na ciebie, nieskażonego całymi tymi sejmowymi układami. Tylko tobie mogę zaufać.
Panie marszałku, to dla mnie naprawdę wielki zaszczyt. Oczywiście, pomogę.
Proszę, nie bądźmy tacy oficjalni, wystarczy panie Szymonie.
Aha, to dzięki. Dobra, to gdzie doszło do zdarzenia?
Na miejscu, w moim gabinecie, wyobrażasz sobie? Pracowałem jak zwykle przy biurku, pewnie złapałem jakiś flow i ktoś musiał się zakraść.
Dobrze, rozejrzę się tu trochę.
Oczywiście, w razie czego jestem do pełnej dyspozycji, liczę na ciebie i na twoją dyskrecję.